Dzień dobry Państwu, kolejny odcinek Pandemia i co dalej. Dzisiaj chciałem opowiedzieć Państwu o wyborach etycznych, do których zmusza nas zaraza. Takich wyborach, w których musimy decydować, kto ma żyć, kto nie. Chcę powiedzieć, że ludzkości takie wybory towarzyszyły od zarania. Były zawsze pochodną głodu, wojen, ekstremalnych sytuacji. Co tu dużo mówić, jeszcze nieco ponad 100 lat temu w niektórych regionach Polski w bardzo surowych zimach decydowano się wywieźć do lasu rodziców po to, żeby przeżyły dzieci. Takie rzeczy się zdarzały zawsze w całej Europie w sytuacjach ekstremalnych. Ale ta cywilizacja, którą zbudowaliśmy, cywilizacja Zachodu, jest oparta przede wszystkim o świętości ludzkiego życia. O przekonaniu, że nie możemy decydować, kto ma żyć, kto nie. Tylko wszyscy są równi i o wszystkich powinniśmy dbać. Także bez względu na ich wiek, stan czy pochodzenie. To jest fundament naszej cywilizacji. I jeśli dzisiaj walczymy z pandemią, to właśnie walczymy nie tylko i wyłącznie o to, aby ona ustała, aby przestała zbierać śmiertelne żniwo, ale także walczymy o fundament naszej cywilizacji, o tą podstawę naszej kultury, a mianowicie świętość ludzkiego życia i niedecydowanie kosztem innego, kto ma przeżyć. Zdarzały się już teraz dramatyczne wybory, komu podłączyć respirator, komu nie. Zdarzały się wybory tak dramatyczne, że jak mówią niektóre doniesienia z Hiszpanii, lekarze włączali kategorię użyteczności społecznej w sytuacjach ekstremalnych. Nie wiadomo, co to znaczy, ale wiadomo jedno, to oznacza selekcję ludzi, którzy mają umrzeć albo nie. To się oczywiście odbywa w sytuacji załamania się możliwości pomocy medycznej dla wszystkich. Walczymy więc na dwóch frontach. Walczymy o to, aby nie dokonywać takich wyborów etycznych i żeby pokonać pandemię. Czas wielkich przełomów i zaraz to jest właśnie czas dramatycznych wyborów etycznych i one dotyczą nie tylko procesu leczenia, ale także zupełnie innych spraw, zupełnie innego poziomu, nie tak dramatycznego. Mogliśmy dotknąć, zobaczyć w ostatnim czasie. Sam byłem uczestnikiem tego. W piątek w nocy z piątku na sobotę głosowaliśmy w parlamencie pakiet antykryzysowy rządowy.
w którym władza pod przykrywką walki z epidemią i pomocy ludziom, którzy są przez nią poszkodowani, zawarła skandaliczne zapisy dotyczące ordynacji wyborczej. No wiadomo dlaczego Jarosławowi Kaczyńskiemu zależy na tym, żeby przeprowadzić na siłę wybory prezydenta Dudy, domknąć system w trakcie epidemii, po trupach. I stanęliśmy przed wyborem, pamiętam, o 5 rano. Czy my mamy poprzeć pakiet, który niesie realną pomoc ludziom, którzy tracą środki utrzymania i stoją wobec perspektywy no po prostu rozkładu ich życia, wobec rozpaczy. Mimo tego, że jest zawarty tam taki zapis, czy mamy dać świadectwo niezgody politycznej na takie haniebne praktyki władzy i zagłosować przeciwko? Od razu powiem, że ta dramatyczna sytuacja etyczna była efektem dnia poprzedniego, gdzie władza przy pomocy lewicy przeforsowała zapis, że można za pomocą tabletowego głosowania zmieniać ordynację wyborczą, konstytucję i prawo dotyczące stanów nadzwyczajnych. No dobrze, ale stanęliśmy o 5 rano wobec takiego wyboru. I wybraliśmy pomoc ludziom, czyli głosowanie za tarczą antykryzysową, mimo że wiedzieliśmy, że ona jest także realizacją chorej ambicji władzy Jarosława Kaczyńskiego. Ale nie mogliśmy powstrzymać w naszym przekonaniu pomocy przynajmniej dla części ludzi, którzy dzięki temu prawu są w stanie otrzymać jakiekolwiek środki do przeżycia, jakiekolwiek środki do utrzymania się na powierzchni. To nie był prosty wybór i nie jest jednoznaczny. Mówię o tym dlatego, żeby zilustrować moment, w którym epidemia plus zła władza czasami zmusza nas do dramatycznych wyborów. I gdyby dzisiaj doszło do podobnego głosowania, chyba zagłosowałbym tak samo i namawiał innych kolegów i koleżanki do takiego samego głosowania. W takich momentach liczy się dobro wszystkich, dobro ludzi, którzy są postawieni w dramatycznej sytuacji. Przyjdzie czas, kiedy za takie praktyki władzy rozliczymy ją, ale nie kosztem ludzi w tej chwili cierpiących. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Państwa na jutro. Do zobaczenia.